Killer.
Jesteśmy Disco Killer, ale widziałaś tego killera? Kto wystąpił?
No pewnie.
Norbert. Tam pojawiły się postacie kultowe, jeśli chodzi o polski rynek taneczny, wokalny. Roland. Skąd ty go wziąłeś, chłopie?
Szczególnie taneczny. Skąd ja go wziąłem? Znam się z Rolandem trochę, no.
Jesteście kumplami?
Nie nazwałbym tak tego, ale poprosiłem go, żeby wystąpił w teledysku.
No fajnie,
Chcieliśmy zrobić mały skandal.
ale nie.
I co, była afera?
Była kolejna afera.
Natomiast ja ci muszę powiedzieć, bo tak oglądaliśmy z Agnieszką twój klip na światowym poziomie. Znakomity. No i mamy nadzieję, że dzisiaj po wygranym meczu Polski z Grecją przy takiej muzyce właśnie będą wszyscy kibice tańczyć. Tego ci życzymy z całego serca.
Tylko żeby nie byli killerami tylko.
A czym się inspirujesz?
<laughs> Nie, nie, nie.
<laughs> Czym się inspirujesz, tworząc taką muzykę? Czy chodzisz na imprezy po klubach i tam obserwujesz, przy czym ludzie się bawią? Jak to jest z tym tworzeniem u ciebie?
Bardzo inspiruję się zagranicznym rynkiem muzycznym. Patrzę to, co tam jest w tej chwili modne. W tej chwili modna bardzo za granicą jest Nicki Minaj. I bardzo można powiedzieć, że na niej się wzoruję. Lubię jej wizerunek. Ona jest takim połączeniem właśnie takiego w cudzysłowie kiczu, ale z bardzo dobrym gustem i smakiem, z czymś naprawdę profesjonalnym i z dobrą jakością. To jest dobra
No bo
Ale jeśli chodzi o
jakość.
właśnie, przepraszam, bo widzieliśmy trochę tego kiczu w teledysku, natomiast to jest taki kicz kontrolowany, prawda?
taką muzykę, dobrze. Mhm.
Tak, to jest kicz, no tak jak ja to nazywam w cudzysłowie, dobry, w dobrej jakości kicz.
Mhm, mhm.
Mówi się, że masz konkurencję Maddoxa na przykład, Michała Szpaka.
Tak, no to ja powiem tak szczerze, już zanim jeszcze oni zasłynęli, ja już wysyłałem dema do wytwórni, ja już sam produkowałem, wydawali moje piosenki w magazynach muzycznych.
No właśnie i tu... Tak jest, powiedzmy od razu, to była Estrada i Studio, czyli bardzo prestiżowa gazeta, pismo dla muzyków, dla początkujących artystów, dla tych, którzy tworzą muzykę i tam spotkałeś się z dobrymi komentarzami.
Tak. Renomowany magazyn. Dokładnie.
Tam były 3 demówki, tak?
Dołączyli moje 3 demówki do magazynów.
Mhm.
Normalnie można było kupić je w całej Polsce. No z tym, że nie wystąpiłem w X-Factorze, Mam Talent nie wystąpiłem. Nie widziało mnie parę milionów ludzi, no i tak szybko dlatego nie wypłynąłem na
No dobrze,
Przed
szersze wody.
posłuchaj.
tobą jeszcze wiele naprawdę, w meczu nadal 1-1, my czekamy na tą bramkę, kochani, kibicujemy.
<laughs> 1-1, niedobrze, trzymamy kciuki. <laughs> A teraz twoja konkurencja, Michał Szpak i Rewolucja.
Tak jest, Michał Szpak. Wow. Michał Szpak, natomiast co się dzieje na boisku? Słuchajcie, my tutaj nie jesteśmy w stanie wytrzymać, obroniliśmy karnego. Dziękujemy, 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 ale do piłki wracamy, ale wracamy do naszego Norberta, tak jest.
Do naszego gościa, Norbercie, przed chwileczką widzieliśmy Michała Szpaka i tak naprawdę, czy można jeszcze podbić serca publiczności szokując, tak? Tak jak zrobił to wcześniej Wiśniewski, Doda, Szpak, Maddox. Teraz ty.
A teraz jesteś ty.
Czy to jeszcze działa? Czy to nie jest tak, że to są takie sinusoidy? Nie boisz się czegoś takiego?
Działa, ale to musi być wyższe stadium szokowania.
Mhm.
To czym chcesz zaszokować publiczność? Bo masz konkurencję, wielką. Szpak stroje, Michał Wiśniewski już wszystko zrobił, co mógł, pochodnie, stroje, czerwone włosy. Czym ty zaszokujesz?
Ja zaszokuję tym, że zawsze, obojętnie co by się działo, zawsze będę mówił to, co myślę. Zawsze będę szczery przede wszystkim wobec siebie i nie będę patrzył na żadne inne rzeczy, które dzieją.
Ale to już zrobiła Doda.
Na pewno?
Na pewno.
Ja nie po...
Agnieszka Chylińska. To były artystki, które tak naprawdę powiedziały wszystko, co myślą, łącznie z... Nie będę przytaczał, bo to wszyscy wiedzą, co na Fryderykach powiedziała kiedyś Agnieszka Chylińska, ale nie o tym mówmy. Powracajmy do ciebie. Czas lata to czas, Agnieszko, czego? Koncertu.
Koncertów, właśnie, czy możemy gdzieś Ciebie zobaczyć albo poczytać na Twój temat, tak? Bo masz podobnież bardzo ładną stronę internetową.
Dziękuję. <laughs> Tak, zapraszam wszystkich na swoją stronę internetową www.norbert-music.com. Tam znajdziecie wszelkie informacje dotyczące koncertów, dotyczące właśnie programów, takich jak tutaj u Państwa. Nowych teledysków wkrótce szykujemy. W tym roku chciałbym nagrać jeszcze parę teledysków.
A kiedy płyta?
A kiedy płyta? Też chciałem w tym roku dokończyć płytę. Ja powiem, że mam już większość materiału na płytę nagraną.
To tego ci życzymy, mój drogi. Wracaj do nas jak najszybciej z płytą, z kolejnym szokującym wizerunkiem.
Z płytą.
Liczymy na to, że już za parę, parę miesięcy będziesz takim znakomitym artystą jak Michał Szpak.
A ja życzę Ci po prostu wytrwałości i chłopie, rób to, co lubisz i kochasz, a na pewno będzie dobrze.
Dziękuję, dziękuję.
<laughs> My Tobie dziękujemy, teraz słuchamy Dodd i Bad Girl i za chwilę wracamy.
Dziękuję pięknie. Yeah.